Witam, witam i zapraszam do trzeciej już części mojego filmiku poświęconego grze Gran Turismo 5. Pokażę teraz jakiś wyścig, bo ileż można tak gadać o jakichś pierdołach różnych. Pokażę wam, jak prezentuje się rozgrywka. Więc wybieramy moje BMW M3. Pochwalę się, że podniosłem mu moc aż do 545 koni. I teraz naprawdę tak ciągnie, że masakra. Więc wybieramy aspekt, klasę zawodową i poszukamy czegoś. Kurczę, mamy tutaj same jakieś bardzo wymagające wyścigi. Myślę, że wybiorę sobie mojego Challengera z garażu, ponieważ potrzebujemy muscle cara do tego wyścigu. Nawiasem mówiąc, wczoraj zakupiłem tego Dodge'a Challengera. No i stuningowałem go trochę, biorę go na Monzę, na wyścig. No i jadę, rozpędzam się, szykana, wyprzedzam większość rywali, potem zakręt. Oczywiście odchudziłem go trochę, żeby lepiej skręcał, ponieważ wiem, jak zachowują się muscle cary w zakrętach zwykle. Dlatego go trochę odchudziłem, żeby lepiej zachowywał się w tych zakrętach. No i wyszedłem na prowadzenie. Czwarty bieg, 180 km na godzinę i nagle więcej już nie pociągnie. Myślę sobie, o Boże, wydałem na ten samochód tyle pieniędzy, a teraz taka tragedia. No to okazało się, że wyszedłem z tego wyścigu, zakupiłem sobie regulowaną skrzynię biegów sześciobiegową, wyregulowałem na prędkość maksymalną na poziomie 260 km na godzinę. No i okazało się, że jest to właśnie optymalne i wygrałem wyścig. Tu mamy teraz dość długi pięciookrążeniowy wyścig muscle carów na Laguna Seca, torze położonym w Stanach Zjednoczonych. Wyprzedzamy większość, ponieważ opóźniliśmy hamowanie. Jeszcze nie wspomniałem o modelu uszkodzeń. Model uszkodzeń jest obecny. Od tych najniższych leveli chyba nawet jest obecny, ale nie jest on tak rozbudowany wraz ze wzrostem poziomu.
kierowcy rośnie on, jest mocniejszy. Ja jeszcze nie zauważyłem, żeby on był jakiś taki super fenomenalny na tym moim 17 levelu kierowcy. Widać, idzie mi nie najlepiej, ale to pewnie ze względu na to, że nie mogę się skupić, ponieważ cały czas gadam do kamery. Zmienimy sobie na taką kamerę. Tak więc rozpędzamy się naszym Challengerem 260 na godzinę. I teraz najtrudniejszy zakręt świata, czyli korkociąg na Laguna Seca. Jest to szykana, która schodzi tak bardzo ostro w dół. Jest to zakręt niewidoczny, także ślepy zakręt tak zwany, ponieważ nie widzimy tak naprawdę tego zakrętu, kiedy do niego podchodzimy. Ważne też, żeby do wyścigów podejść z głową i ja zawsze patrzę sobie na to, jaki samochód jest wymagany do wyścigu, a potem patrzę, jakie samochody ma moja konkurencja. Jeśli widzę, że mają większą moc ode mnie, to podnoszę ją trochę, tak żeby była tak około 10 koni wyższa od nich. Wtedy to praktycznie zawsze się wygrywa i się można cieszyć z tego, że się wygrało. A ja tu widocznie widać, nie najlepiej mi idzie w tym Challengerze. Gdyż po prostu nie najlepiej mi się jedzie tym samochodem po dość krętym torze. Na Monzy to jeszcze jakoś szło, ponieważ Monza jest dość szybkim torem i prostym. Natomiast Laguna Seca jest dość bardziej kręty i techniczny. Widać, mamy czwarte miejsce aktualnie. Fatalnie się tym jedzie, tym Challengerem. W ogóle nie chcę skręcać. Ale wiadomo, to muscle car. Zetniemy tutaj zakręt. Nie mam na razie innego wyboru. Widać, przed nami idzie prawdopodobnie jakiś Shelby. Wyprzedziliśmy go teraz, opóźniając hamowanie.
Jeszcze jako ciekawostkę podam, że zwykle nie patrzę, jakie nazwiska mają moi przeciwnicy, natomiast kiedy raz popatrzyłem i zdziwiłem się, ponieważ zobaczyłem, że moim przeciwnikiem jest niejaki Castro. Nie był to F. Castro, czyli Fidel Castro. Była to jakaś inna litera alfabetu, gdyż tu imiona nie są pokazane. Ale był to Castro. I tutaj muszę poskarżyć się, że tutaj ta linia wyścigowa jest dość głupia, ponieważ na niektórych zakrętach pokazuje hamowanie tak wcześnie, że znika jeszcze przede mną, zanim ja zdążę ją przejechać. A na niektórych zakrętach to pokazuje to w odpowiednim miejscu, ja hamuję wtedy i wypadam z trasy. Ale mimo tych wszystkich wad, ja wystawiłbym tej grze 9, ponieważ mi się ona strasznie, strasznie podoba. Jest ona obowiązkowym tytułem dla każdego gracza, który uwielbia motoryzację. Wielkością ten tytuł może dorównać chyba tylko jedynie wielkością i zawartością tego wszystkiego, co tam jest. Ten tytuł może dorównać chyba tylko starusieńkiemu już, starosieńkiej toce Race Driver 3, którą to się niegdyś zagrywało na PC-tach. No i zetniemy zakręt, żeby wypracować przewagę. Widać, że jestem cheaterem. Czwarte miejsce mamy. To już zapamiętam, że trzeba zahamować wcześniej niż każe to linia wyścigowa, ponieważ wypadniemy. Mało brakowało, ale dobrze, że wyszliśmy z tego cało. Ogólnie jeśli macie jakieś pytania związane z tą grą, to walcie śmiało, piszcie, czy to na PW, czy na PlayStation Network. Ja chętnie wam odpowiem na te pytania, jeśli tylko będę znał odpowiedź. Jeśli również chcielibyście pograć ze mną na online w tą grę, to piszcie, ponieważ ja nie mam żadnych znajomych na razie, którzy grają w tą grę po prostu i tak więc piszcie. Bo jeszcze nawet nie miałem okazji sprawdzić multi, bo weszłem do jednego pokoju dzisiaj po południu i do jednego pokoju z grą i nie zagrałem niestety, bo długo się coś nie włączał wyścigi, więc znudzony wyszedłem z niej.
Ale mimo to tej zabawy starczy na pewno na długie nie godziny, tylko nawet dni całe. Ponieważ gra, jak się wsiądzie do niej, do grania, to potem nie może nikt odciągnąć od niej. Na tym będziemy chyba kończyć ten długi, bo już półgodzinny chyba odcinek o Gran Turismo. Podsumowując, gra dla mnie zasługuje na 9, jest fenomenalna, warta wydanych pieniędzy i naprawdę warto ją kupić, jeśli się jest fanem motoryzacji. Jeśli nie, też warto ją kupić, ale myślę, że największą radochę będą mieli ci, którzy kochają naprawdę motoryzację. Dziękuję, dobranoc.